Ty się wcale nie przykładasz.
Właśnie, że tak!
Właśnie, że nie. Jestem za mała.
Ech, zadanie nas przerosło.
Jest za ciężka. Och, nic z tego nie będzie.
Ten już gotowy!
Tylko się pośpiesz, bo Bruno zaraz tu będzie.
Muszę w nich jakoś obudzić ducha drużyny. Co by zrobił Zack? Ha! Kazałby nam razem zaśpiewać! Posłuchajcie mnie! Niełatwo jest wprawić tę machinę w ruch, ale kiedy już drgnie, to potem będzie o wiele prościej ją pchać. Dalej, pomóżcie mi! Hej, nasza drużyna to ja, Bruno!
I Zosia!
I Buczek! Nasza drużyna to Mała Pyza!
Hugo!
I Nutka!
Drużyna dalej za mną!
Nasza drużyna pcha!
Damy radę! Zobaczycie!
Nasza drużyna pcha!
Odliczam raz, dwa, trzy, pchać! Dobrze, dawajcie z całych sił i raz! Co za drużyna!
Ekstra! Bruno miał rację!
Damy sobie radę! Bruno jest w dechy kapitanem!
Bruno jest w dechy kapitanem. Tak!
Drużyna Bruna pcha!
Dalej, zabawa oraz praca!
Drużyna Bruna pcha!
Współpraca się opłaca!
Drużyna Bruna pcha!
Pchajcie ze wszystkich sił!
Drużyna Bruna pcha!
Jesteśmy już u drzwi!
Już tu są!
Dobra, raz, dwa, trzy, stać!
O, dobra robota, Bruno.
Och, co on wyprawia?
Przepraszam za spóźnienie. Proszę wsiadać. Przesyłka specjalna. Gdzie ją zostawić?
No nie, muszę go stąd wyciągnąć, zanim obudzi nosorożca.
Czy tutaj będzie dobrze? Trzy paczki. A co to znowu było? Żaby! Będę tam w dwa stuknięcia kół.
Zupełna katastrofa. Pozwoliłam lunatykowi wejść do parku.
To my zawsze w akcji. Pełnia dziś świeci nam znów. To my zawsze w akcji.
Czekajcie na mnie tu!
Gotowe! Naprawdę świetna robota!
Nie gniewajcie się. On lunatykuje. Nie udało mi się go powstrzymać.
Och, znów to samo. Nic się nie przejmuj. My już skończyliśmy. Tory są jak nowe.
Tak, właśnie mieliśmy wracać.
Pomożemy ci go odholować.
Perfekto! Jeśli uda nam się go odholować, to ja już wiem, jak go unieruchomić. Dobra, niech jedzie w moją stronę. Gotowe! Już po wszystkim!
Brawo, Wilson!
Fajowy pomysł!
Gratulacje!
Ach, brawo, Wilson!
Teraz chętnie bym się zdrzemnął.
Na świst pary! Jak oni go ściągną na dół?
Balonikami, żeby sfrunął?
A może wielkim dźwigiem?
Nie, lepiej spadochronem.
A, bene, nadjeżdża patrol torowy. Już oni sobie poradzą.
Patrol torowy do akcji gotowy. To nie lada wyzwanie.
O, rety. Wszystko w porządku?
Bywało lepiej!
Edziu, czy możesz dostać się na platformę i sprawdzić mechanizm? Tak, to jest świetny pomysł.
Edziu, ale się cieszę, że tu jesteś.
Wiem. Zaraz będziesz na dole. Ach, nic z tego, zablokował się na amen. Przykro mi.
No, doskonale.
Do stu gwintów wróciłem najszybciej jak się dało.
Czy masz jakiś pomysł?
Nie, nigdy dotąd się nie zaciął.
Musi być jakieś wyjście. Trzeba się zastanowić.
A jeśli Hugo zostanie tam na górze na zawsze?
Przynajmniej będzie miał piękny widok.
Jako patrol torowy musimy coś wykombinować.
Może trzeba nim potrząsnąć i wtedy sam zjedzie. Tak, ale jak to zrobisz z dołu?
Już wiem, co zrobimy. Hugo, wyceluj wąż w ścianę nad tobą!
Zgoda.
A teraz odkręć wodę! Na całego! Może ty mi pokażesz?
Zrobię to z radością.
Równo i gładko, widzisz? Nie ma się czego bać.
O raju, zupełnie jakbyście byli jednym.
No właśnie, a teraz, Koko, musimy ruszać. Pasażerowie na nas czekają.
Strasznie mi przykro.
Nie jedź, jeszcze się muszę tyle nauczyć.
Ćwiczenie czyni mistrza. Zajrzę do ciebie później.
A niech to! Nigdy w życiu się tego nie nauczę bez nauczyciela. Ćwiczenie czyni mistrza.
Jackman do Wilsona.
Jestem, szefie.
Frostini miał awarię koło parku safari. Skoczysz po niego?
Oczywiście. Już tam jadę. Ćwiczenia muszą poczekać.
Kompletna katastrofa!
Trzymaj się, Frostini. Zawiozę cię do warsztatu.
Magnifico!
Patrol torowy zawsze zwarty i gotowy.
Mocne!
Jak skała!
A, to ci klops.
Na świst pary!
Tylko spokojnie!
Już prawie ją mam! A!
Uważaj, Bruno! Zwolnij zaczep!
Nie mogę! Zaklinował się!
Czekaj!
Ja spadam!
Trzymam cię!
Na pomoc!
Udało się! Jesteśmy!
I popatrz! Nie ma mgły!
Perfekto! Wygraliśmy!
Jest strasznie późno, boję się, że nie zdążymy na paradę.
Powinniśmy zaczynać. Co się mogło stać?
Pani burmistrz wciąż nie ma.
Niedobrze. Mam nadzieję, że nic się nie stało.
Powinniśmy już zaczynać. Tradycji musi stać się zadość. Wszyscy na pozycję. Zaczynamy paradę.
Może jednak zdążymy na tę paradę?
Jedź sama, Koko, żebyś mogła użyć napędu.
Jesteś pewny?
Oczywiście. Zobaczymy się później.
Dzięki, Wilson!
Dobrze, że się chociaż napatrzyłam na światełka Koko. Pięknie wyglądały.
Nie możemy zostawić naszego bohatera samego. Trzymaj się, Wilson!
To jest po prostu niesamowite!
O raju!
Co za widok!
Mówiłem ci, że padniesz z wrażenia.
Niezwykłe!
Zdążyliśmy!
Wilsonie, jesteś moim bohaterem.
Cieszę się, że mogłem pomóc. O raju, ale piękny widok.
Halo? Halo? Czy mnie słyszysz?
Tak, szefie.
Nareszcie. Martwiłem się. Melduj, ratowniku.
Odstawiłem panią burmistrz i Koko na paradę.
Aha, nie wiem, jak to zrobiłeś, ale jestem z ciebie dumny.
Dzięki, szefie. A teraz chcę się nacieszyć światłami.
Trochę bardziej na lewo!
Dobra!
Ciut niżej! O, ciut wyżej!
Pomóc ci?
Trudna sprawa. Nie widzę go.
Edziu zaczepił się o ten baner?
Tak.
To może lepiej wciągnąć baner na górę.
Doskonały pomysł.
Nie! Jak my teraz ocalimy Edzia?
Hugo! Hugo!
Wilson, to był naprawdę dobry pomysł.
I ciągle może jeszcze zadziałać. Pamiętasz te pasy?
Nie nadają się do takich akcji.
Wiem, ale chodzi o sam mechanizm. Coś mi przyszło do głowy.
Już prawie. Jeszcze tylko troszeczkę. Dobrze, zaczepiaj!
Perfekto!
Jackman, słuchaj! Na dół, trochę w lewo. Ciuchciastycznie, złapałeś!
Edziu, możesz odczepić baner.
Już!
Patrol torowy zawsze zwarty i gotowy.
3, 2, 1, start!
Tak! A, dzięki za pomoc.
Haha, jestem z ciebie dumny.
Dzięki. No i tak jak chciałem, wziąłem dzisiaj udział w specjalnej akcji ratunkowej.
Może tym razem to my rozwiesimy baner.
Proszę bardzo. Tylko zaczekajcie, aż go najpierw odczepię.
Imponujące.
Ciuchciastyczne!
Naprawdę niezłe.
Tak, dobra robota.
Tylko nie to! Utknąłem! Na pomoc!
Zawiodłem was, tak mi przykro.
Ratunku!
Ojej, ktoś w tunelu ma kłopoty.
Utknąłem!
Czy to nie jest Cezary?
Dajmy głośny sygnał. Cezary, pomoc nadchodzi!
Och, to wspaniale!
Patrol torowy ma obowiązek dbać o bezpieczeństwo na torach, nawet w wolny dzień.
Pomożemy ci!
Tak, będziemy pomocnikami ratownika.
Perfekto! Patrol torowy do akcji gotowy!
Sprawdzę, co się stało. Tunel nieprzejezdny. Musimy ostrzec nadjeżdżające pociągi.
Jak dostaniemy się na drugą stronę?
Koko, ty pojedziesz. Jesteś najszybsza.
Robi się, Wilson. Patrol torowy zwarty i gotowy.
Bruno, musimy wykazać się dużą siłą. Ten wagon mocno utknął.
Jestem bardzo silny. Na pewno sobie poradzimy.
Cezary, będziemy cię teraz wyciągać, a ty z całej siły pchaj!
Zrozumiałem, mogę zaczynać!
No to na trzy. Raz, dwa, trzy! Mocniej!
Dunbar, stój! Wypadek!
Dziękuję, Koko, że mnie ostrzegłaś. Byłabyś świetnym ratownikiem.
<laughs> Właśnie dzisiaj nim jestem. <laughs>
O, teraz przydałaby nam się super ciuchcia.
Jeszcze trochę! Wszyscy razem! Dobrze!
Biedny Florek.
Och, to wszystko moja wina. Powinienem był eskortować Florka. Jestem ratownikiem i moim zadaniem jest dbanie o bezpieczeństwo.
Och, pogoda się załamuje. Czemu ich jeszcze nie ma? Wilson, pośpiesz się.
No dalej! Spróbujmy jeszcze raz! Mocno! Mocniej!
Raz, raz. Ach, dźwiganie soli jest łatwiejsze.
Powiedziałeś soli? Sól! Chyży, twój wyciąg!
A? A o co chodzi?
Wykorzystamy ten mechanizm. Łatwiej będzie nam wyciągnąć Florka, jeśli pociągniemy go na dół, a nie do góry.
A, to całkiem dobry pomysł.
Użyjemy dźwigu i kamienia.
Tak, to mi się podoba, a więc do roboty!
Tak! Świetnie, możemy zaczynać!
Wszyscy gotowi? No dalej! Mocno! Mocno!
Dobrze!
Ruszyłem!
Udało się! Perfekto!
Bardzo wam dziękuję! Myślałem, że spędzę tu noc! Wilsonie, gdyby nie twój pomysł, nic byśmy nie wskurali.
Jesteśmy od tego, żeby ratować innych. Jackman mówi, że myślenie to podstawa.
Trudno się nie zgodzić.
Najwyższa pora zjechać do bazy, przyjaciele. Za mną!
Patrol torowy zawsze gotowy!
Zaczynamy! Stacyjkowo! Ciuchcią tu jest każdy z nas.
Po szynach tras
gnamy w dal! Zdążyć na czas pasażerów wieść.
Taki jest
nasz każdy dzień! Ciuch, ciuch, po torach szóst.
Więc